Cześć, tu Marcin, Wy jesteście na kanale Moto Lab, a ja Was witam z wiecznego Opola, gdzie w Mazda Grupa Wróbel odbieramy Mazdę M X trzydzieści, czyli elektryka, na którym przetestujemy dla Was nowość od Hankooka. Opony zimowe HANKOOK Winter i*cept ION, czyli opony dedykowane do aut elektrycznych, oczywiście opony zimowe. No i wiadomo, zima i auta elektryczne to jak najbardziej gorący temat, ponieważ konstruktorzy, projektanci opon muszą walczyć z zupełnie przeciwstawnymi rzeczami. Jestem ciekaw, jak ta nowość od Hankooka poradzi sobie na zaśnieżonych drogach. Będą też niespodzianki, ale o tym później. Przechodzimy do tradycyjnego trybu, czyli zaczynamy od tego, jak ta opona wygląda.
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one gives me shivers like you.
A, no i jeszcze jedna bardzo istotna rzecz, bo ostatnio, tak jak zauważyliście, mam dla Was kupony. Kupony do sklepu intercars kropka p l i tak też tym razem będzie. Kupon na minus dwadzieścia pięć złotych przy zakupie opon Hankook, więc myślę, że warto. A teraz przechodzimy do opony, jak ona wygląda. Moi drodzy, jest tu szereg technologii, których z kolei nie spotykamy w oponach konwencjonalnych. Zacznijmy od tego, jak wygląda bieżnik. W środkowej części mamy dwa żebra, które są ponacinane lamelami dwa D. dwa D, czyli dwuwymiarowe, czyli po prostu lamele proste. Dlaczego tak? A to dlatego, że właśnie tutaj jest największy nacisk. Jeżeli w środkowej części lamele były, byłyby trzywymiarowe, no to po prostu z racji tego momentu obrotowego, który jest generowany przez silnik elektryczny, one mogłyby się mocno zużywać. Więc to jest zabieg, który jest dedykowany do aut elektrycznych. Ale oczywiście lamele zygzakowate, lamele trzy D znajdziemy w bocznych partiach tej opony. Oczywiście te lamele są pod kątem tak, żeby generować trakcję, gdy jeździmy już w zakręcie. Taki ciekawy zabieg, który również jest niespotykany w oponach do aut spalinowych, to częściowe przesunięcie klocków bieżnika. Z jednej strony to jest adhezja, bo zwróćcie uwagę, śnieg w środkowej części zostaje na oponie, śnieg do śniegu się klei, szczególnie w takich temperaturach w okolicach zera, więc po prostu ta część opony mm, bardzo fajnie generuje trakcję na mokrym śniegu. Natomiast jest to też aspekt związany z głośnością, a właściwie z cichością, bo w momencie, kiedy powietrze y, przepływa przez kanały opony, ma utrudniony y, dostęp do zewnątrz, a to z kolei jest utrudniony dostęp do naszych uszu, bo tak jak wiecie z moich filmów, więc w gruncie rzeczy ten hałas, który my słyszymy, to jest dźwięk powietrza, który podróżuje kanałami opon. Ale na chwilę przenieśmy się do studia, no bo o co chodzi z tą głośnością? Generalnie to, co widzicie na etykietach europejskich, to nie jest głośność w aucie. To już wielokrotnie o tym wspominałem, natomiast ta głośność rozchodzi się różnie, bo na etykiecie może być wartość wyższa, bo jest to po prostu wartość zmierzona na odcinku testowym z zewnątrz. Natomiast istotne jest to, czy dźwięk przenosi się do auta. Z jednej strony to, co już mówiłem, czyli czy opona jest zamknięta, zawsze opona zamknięta będzie bardziej cicha, a druga kwestia to jest właśnie pianka, która wpływa na to, że zdecydowanie lepiej tłumi mm, sam dźwięk, również nierówności, po prostu jest zdecydowanie bardziej komfortowo. Kolejny zabieg, którego zadaniem jest minimalizowanie głośności tej opony, to są te pionowe prążki, które widzicie teraz na ekranie. Dzięki nim wygaszana jest fala dźwiękowa, więc jest to kolejny zabieg, który właśnie wpływa na to, by poprawić komfort akustyczny. Jeżeli chodzi o lamele po stronie zewnętrznej, zygzakowate lamele przechodzą w lamele proste. Ten zabieg to jest generowanie po prostu przyczepności na wodzie. Proste lamele w tym wypadku tutaj lepiej będą odprowadzały wodę. No dobra, moi drodzy, warto by było zadać sobie pytanie, dlaczego właściwie auta elektryczne potrzebują opon dedykowanych i czy to jest kwestia tylko i wyłącznie głośności, energooszczędności, czy może coś jeszcze. Nie ma co ukrywać, auta elektryczne są zdecydowanie cięższe niż samochody spalinowe. Co za tym idzie, konstrukcja opony również musi być mocniejsza. Jeżeli chodzi o opony HANKOOK Winter i*cept ION, to ścianka boczna jest twardsza o osiem procent względem tego, co możemy mieć w oponie do auta spalinowego. osiem procent to dużo. Biorąc tą oponę po prostu do ręki, rzeczywiście tą ściankę jest ciężko ugiąć. Troszkę przypomina ściankę mm, z opony typu Runflat. Oczywiście ścianka to nie wszystko, bo mieszanka również musi być inna, bo z jednej strony, tak jak wspominaliśmy, ekonomia, no i dłuższe zasięgi, jest to bardzo istotne, ale też nie możemy zapominać o tym momencie obrotowym, który jest tutaj właściwie od razu. Mieszanka musi być wyjątkowa. Jeżeli chodzi o opony Hankook, jest tu więcej krzemionki, Krzemionka to w oponach zimowych zazwyczaj większa elastyczność. Większa elastyczność, czyli szersze okno temperaturowe. Sam proces wulkanizacji tych opon też jest inny. Opona jest wulkanizowana w niższej temperaturze. Dlaczego? A to dlatego, żeby mieć bardziej jednorodną konstrukcję. Być może zwróciliście kiedyś uwagę, że opony potrafią pękać w niektórych strefach. Na przykład ścianka boczna jest popękana, natomiast bieżnik jest ok, albo zupełnie odwrotnie. Więc dąży się do tego, by cała opona była jak najbardziej jednorodna i dzięki temu właśnie nie ma tutaj problemów z pękaniem. W tym momencie jedziemy drogą krajową, drogą odśnieżoną. Szczerze mówiąc, nie czuję dużych różnic względem opony letniej. Jest bardzo precyzyjnie. Jest, myślę, że Maćku, zgodzisz się ze mną, że jest cicho.
Jest cicho. No.
Jest cicho. Bardziej słyszymy pęd powietrza e, niż opony. Natomiast wiadomo, że Was tak naprawdę najbardziej interesuje, jak ta opona radzi sobie po śniegu, więc myślę, że za chwilę zjedziemy na taką zdecydowanie bardziej zaśnieżoną drogę. Moi drodzy, znaleźliśmy piękny plac, który jest zaśnieżony, dodatkowo droga mocno pod górę, więc sprawdzimy właściwości właśnie typowo zimowe w śniegu. I to, co mówiłem Wam wcześniej, czyli zdolność zbierania opony właśnie w środkowej części. Myślę, że to teraz dobrze widać, że w naturalny sposób po prostu śnieg tutaj został. Czyli tutaj pamiętajcie zjawisko adhezji, a szersze nacięcia po bokach mm, będą pomagały w innych warunkach, na przykład na wodzie, więc nie ma co przedłużać. Ja wsiadam do samochodu, a Wy zobaczcie, jak sobie HANKOOK Winter i*cept ION poradzi w tych warunkach. Tak jak widzieliście, w kopnym śniegu nie ma problemu. Teraz wjedziemy pod górkę. Więcej gazu, rzeczywiście auto się przekopuje, ale nie ma tutaj absolutnie problemu z podjechaniem. Moi drodzy, dotarliśmy do celu naszej dzisiejszej podróży i do miejsca, w którym chciałbym przetestować opony Hankook. Góra Świętej Anny to jest trasa legendarnego wyścigu, wyścigu G S M P, czyli Górskie Samochodowe Mistrzostwa Polski. Trasa ponad cztery kilometry, tak jak widzicie, bardzo zróżnicowana nawierzchnia. Mamy tu wszystko, bo jest i asfalt, i śnieg.
Dlaczego wybrałem to miejsce? A to dlatego, że Hankook bardzo mocno wraca do motorsportu. Hankook oczywiście jest w Formule E. Dodatkowo od jakiegoś czasu współpracuje z Lamborghini Super Trofeo, czyli serią, gdzie Lamborghini ścigają się po europejskich torach. To wszystko świadczy o tym, że koreański producent bardzo mocno chce się rozwijać przez motorsport, a ja oczywiście bardzo mocno popieram ten rozwój, bo uważam, że motorsport jest najlepszym poligonem doświadczalnym również i dla opon cywilnych, opon osobowych. Ale oczywiście jesteśmy tutaj po to, żeby przetestować opony. Trasa jest mega zróżnicowana, bo mamy tutaj, tak jak wspominałem, asfalt, ale przede wszystkim też śnieg. Mamy też dużą ilość y, tak zwanych patelni, czyli nawrotów, na których możemy sprawdzić ściankę boczną oraz precyzję na kierownicy. Dlaczego tutaj już się nie odbywają wyścigi? Trasa jakiś czas temu została uznana za zbyt trudną, za zbyt niebezpieczną z racji tego, że nawierzchnia jest tutaj dosyć wyboista, a oczywiście samochody wyścigowe tego nie lubią. Jedna z patelni właśnie za mną była akurat czysta, czyli przyczepny asfalt, nie było żadnego problemu z podsterownością i myślę, że to dosyć dobrze widzieliście, duża precyzja na kierownicy. Teraz jest partia z przekładką, delikatna kontra, absolutnie nie ma problemów. Generalnie musimy pamiętać, że pomimo, że jeżeli rozmawiamy o rozmiarach, nie jest to duży samochód, ale waga już tak. Więc ta przyczepność jest delikatnie gorsza niż ma to miejsce przy tradycyjnym samochodzie, natomiast balans auta jest dużo lepszy. Co mam na myśli, mówiąc te słowa? Przede wszystkim auto spalinowe po prostu byłoby tu cały czas podsterowne. Być może generowałoby większą przyczepność, natomiast tutaj jest bardziej neutralnie. Ten poślizg nie jest tylko podsterowny, tylko auto po prostu czterema kołami wyjeżdża z zakrętu. W momencie, kiedy już przesadzimy, jest za duża prędkość. Jest to dużo, moim zdaniem, łatwiejsze do skontrolowania i też przyjemniejsze, jeżeli chodzi o jazdę. Góra Świętej Anny, czyli cel naszego dzisiejszego odcinka, naszego dzisiejszego testu, no i miejsce podsumowania tego, co się dzisiaj działo. Hankook, mam wrażenie, że rośnie w rolę lidera produkcji opon do aut elektrycznych. Warto też wspomnieć, że Hankook Już niedługo będzie pozycjonował się jako marka premium. O tym myślę, że warto by było porozmawiać w innym odcinku, natomiast dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, dla kogo jest opona HANKOOK Winter i*cept ION. Przede wszystkim jest to opona dla użytkowników aut elektrycznych. Myślę, że dzisiaj pokazałem Wam, że udało się połączyć często przeciwstawne cechy opony, bo jest to opona, która nie jest głośna, dobrze radzi sobie w zimowych warunkach. Oczywiście, tak jak to zawsze w tym wypadku, jest to sztuka kompromisu. Myślę, że Hankook po prostu wykonał dobrą robotę. Na koniec pamiętajcie o tym, że jest kupon zniżkowy do sklepu intercars kropka p l. Opony HANKOOK Winter i*cept możecie kupić taniej, a informacje znajdziecie na dole. Pytanie do Was. Chcielibyście zobaczyć jeszcze raz Mazdę M X trzydzieści na kanale? Dajcie znać w komentarzu. Pamiętajcie, że niedługo pojawi się nowość, czyli M X trzydzieści elektryczna, ale z wanklem jako generatorem prądu. Ciekaw jestem, czy chcielibyście zobaczyć ją na kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!